I naprawdę króciutko jeszcze, bo nie mogę po prostu wytrzymać. Tak pięknie kwitną róże. Zakwitła róża Jazz. Kwitnie też Cubana. Ma więcej kwiatów niż w tamtym roku. To Cubana. To róża Jazz. Gartenfreud. Piękne. Zakwitła też Yellow Fairy. Tam z tyłu też kwitnie silueta. Sunny silueta, ale jest trochę w cieniu, więc ma małe kwiaty. Piękne. I jeszcze tak naprawdę to kwitnie tutaj. No to pewnie będzie Wegderzine drugi kwiat. I już kończę. Dobrego dnia. Kończę tą różą Jazz.